Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku kulinarnym Centrum Smaku. Trzy, cztery. Ja wiem, że do lata daleko, niedawno przywitaliśmy wiosnę, ale słuchajcie, ten przepis chodził za mną od dłuższego czasu, chodzi za mną od dłuższego czasu. Robiłam przymiarki i mówiłam sobie, kurczę, no to jest tak banalnie proste, że pewnie jest jakiś kruczek i pewnie nie wyjdzie. I dzisiaj jest ten dzień, kiedy się przekonamy, czy faktycznie wyjdzie i czy to faktycznie jest tak banalny przepis, jak, no, jak wszyscy twierdzą. Także zapraszam Was na domowej roboty wegańskie lody. Muszę się trochę poprawić, nie będą to lody stricte wegańskie, ponieważ będę dodawała miód, ale dodaję mleko owsiane, oczywiście śmietanka lub mleko krowie też, też mogą być. I będę pracowała porcjami. Mam tutaj, słuchajcie, owoc, z którego bardzo rzadko korzystam w wersji mrożonej, a mianowicie mango, ale pomyślałam sobie dzisiaj, a co, zaszalejemy. Także mrożone mango wsypuję trochę, bo nie wiem, jak się zachowa mój blender i czy faktycznie zmiksuję wszystko na gładką masę, jak twierdzi internet. Także my robimy coś takiego. Mm, dobra. Dodajemy teraz trochę miodu lub jakiegokolwiek słodzika. Może być jakiś syrop z daktyli, syrop klonowy, albo można w ogóle pominąć część słodzika, bo mango samo w sobie już jest słodkie. I teraz dodajemy mleka i ja w sumie chyba dodam go trochę na oko, także zacznę od, od takiej ilości. Ha, trzymajcie kciuki. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Musimy teraz trochę przemieszać. O, słuchajcie, ej, prawdziwe lody. Będą lody. Normalnie będą lody. Dobra. Musimy dodać trochę więcej mleka. Zajrzyjmy do środka. <gasps> Mamma mia. Zobaczcie, jak to wygląda. Nie wiem, czy w ogóle będę dawała to do miseczek. Ja to tak, słuchajcie, prosto, prosto z miksera. Mm.
Wiecie co? W internecie znajdują się przeróżne rzeczy, ale ten przepis jest zdecydowanie jednym z moich ulubionych przepisów. Kilka składników, tak naprawdę miód zupełnie nie jest potrzebny, ponieważ mango samo w sobie jest słodziutkie. Idealnie sprawdzi się to z truskawkami, z malinami. Można oczywiście wszystko pomieszać. Słuchajcie, no to, to koniec odcinka. Jeszcze chyba oficjalnie to tylko przełożę tutaj do miseczki, żeby się nazywało. <clears throat> Wychodzi taki owocowy sorbet i w zależności od, od mocy waszego miksera, no zobaczcie, praktycznie jak, praktycznie jak z pudełka. Rewelacyjnie. Tu jeszcze zbliżenie mamy. Yy, to co? Ja idę czekać na lato w takim razie. Smacznego.